Niestety to nie, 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 nie jest już wszystko, co najgorsze za nami, a przed nami, bo przed nami jest drugi przełom, który ja zawsze nazywam trochę takimi oczywiście przemianami hormonalnymi i taką całą grupę hormonalną. To trochę taki piętnasto-, szesnasto-, siedemnastoletnie dziecko, już prawie dorosłe jeszcze nie, ale wszyscy, którzy mają takowe dzieci, to wiedzą, o czym mówię. No to jest przełom też związany z dojrzewaniem i jakby już z ruszeniem tych testosteronu, testosteronu, ruszają gonady, panowie zaczynają podnosić nogę, tak, panie zaczynają, czyli suczki <laughs> zaczynają mieć pierwsze ruje, tak, rzeczywiście wtedy te zachowania również ulega, ulega, ulega zmianom, ale również ulega zmianom ta nasz, ja i mój pies, tak, czyli pies będzie może, jest to też pierwszy, od, pierwszy moment, kiedy pies na przykład na nas warknął, dlatego, że on po prostu dojrzewa, czyli takie wykrzykuje nam, że jest dorosły. To jest też moment, kiedy pies zapomniał, co to siad, co to waruj, co to do mnie, z racji tego, że na tą chwilę ma dużo ważniejsze potrzeby instynktu, który się właśnie włączył. Pies się właśnie dowiaduje, do tej pory wiedział, że jest psem, oczywiście, a teraz wie jakim. Czyli to jest ten moment, kiedy na przykład nawet psy, z, z, które się ślicznie bawiły w psim przedszkolu razem ze sobą i nagle się spotykają w tej starszej już grupie i okazuje się, że na przykład amstafy już się bawią się dalej, proszę się nie niepokoić, nie rzucają się od razu do gardeł innym psom, ale już te zabawy bywają takie przepychankowe, yy, silniejsze. Labradory obsesyjnie czegoś szukają i są po prostu coś, no, coś nosić. Owczarki zaczynają szczekać na przykład, czy podgryzać. Także to są takie zachowania, kiedy instynkt staje się ważniejszy. Ja w ogóle zawsze porównuję do tego, że takie jak sobie szkolimy, psa szkolimy, to przełom behawioralny to jest takie chwilowe przeskoczenie ważności instynktu bycia psem nad szkoleniem, tak? I też proszę się na to przygotować. Ja naiwnie myślałam, że mnie się uda z moim psem. Mój pies jak miał dziewięć miesięcy, to już był przygotowywany do egzaminu, już umiał mnóstwo sztuczek i tak dalej i nagle myślałam, że ja, mnie to nie dotyczy, że po prostu mój pies jest wyjątkowy. Nie był na tyle, to znaczy też ogłuchł, yy, zepsuł się, ja do niego siadł, a on nic nie reagował. Znaczy reakcja jest, bo to jest też nie, to jest tak, że pies się popsuł, trochę zrobił siad, za chwilę coś tam yy, zerwał komendę, ciężki jest to moment. To jest też moment, proszę zwrócić uwagę na różne takie strony oddam psa, jaki to jest wiek, gdzie ci ludzie właśnie muszę wyjechać, jestem przez osiem dziesięć miesięcy psa było ok, a teraz się okazało, że jestem uczulony, tak? Proszę sobie zobaczyć i porównać, jaki to jest wiek. osiem dziesięć miesięcy. To jest ten moment, kiedy obiecuje się psu, że się go odda, że się, albo inne jeszcze gorsze rzeczy. Na szczęście większość właścicieli tylko na, kończy na groźbach, ale to jest ten moment, kiedy człowiek myśli, że po prostu nie wytrzyma, tak? Czyli pies jest naprawdę zepsuty. Na szczęście przechodzi. Problem polega też na tym, że czasami <clears throat> w tym momencie temu psu odpuszczamy, czyli dajemy za wygraną <clears throat> I niestety on nie wróci do stanu sprzed przełomu, on zostanie na tym. I teraz my dalej musimy nadrobić tym, tym, tym powiedzmy sobie, naszym szkoleniem, ale ja nie mówię o tresurze. Ja nie mówię, dla mnie tresura, czyli siad, waruj, równaj co do milimetra, dla mnie nie jest tak istotna. Dla oczywiście komendy, no musi być pies nasz sterowny, żebyśmy mu dali mu, dali sobie z nim radę. Natomiast mówię o tej sytuacji, kiedy my musimy jakby nadgonić tą naszą konsekwencją, tym naszą, tą naszą więzią. Konsekwencja to też jest to, proszę mnie źle nie zrozumieć, że to nie jest tak, że tylko szkolenie pozytywne, że tylko smaczki, zachwyt nad wszystkim. Konsekwencja to jest to, że pies wie, kiedy jest nagroda, kiedy jest brak nagrody, czyli kara. Nie, nie każde, nie zawsze karą jest tylko, yy, powiedzmy sobie, cielesna kara, taka odczuwalna. Czasami kara ignorowania, niezwracania uwagi, czy tak zwane odłożenie psa dla labradora jest straszną karą.